She stands by the window, stares at the morning sun. She hopes for a clear view before the day is done. What can you do when you're head over heels in love?
Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy dzień zaczęłam dość wcześnie, wstałam o szóstej rano i pojechałam do jednej z młodych mam, aby pomóc jej się upiększyć na sesję noworodkową i to było takie fantastyczne przeżycie. Wiecie, malowałam mamusię, a ona trzymała sobie takiego dwutygodniowego dzidziusia na rączkach i miałam już taki przedsmak tego, co mnie czeka i naprawdę to było niesamowite doświadczenie. Bardzo miło spędzony czas, ym, świetna rozmowa, no naprawdę genialne rozpoczęcie dnia, mimo że tak wcześnie, bo ostatnio nasze dzieciaki dają nam naprawdę pospać, jeśli chodzi o to, o której wstają, bo wręcz czasami trzeba budzić do przedszkola, bo ósma i jeszcze śpią, ale zazwyczaj tak siódma trzydzieści to jest taki ich naturalny budzik, więc uważam, że siódma trzydzieści to jest całkiem dobra pora do tego, żeby wstawać. A ja z racji tego, że zostało mi już wcale niedużo czasu, coraz bardziej mm, mam w głowie takie przeświadczenie, że muszę zacząć porządki um, ogólnie na całym mieszkaniu, plus porządki w szafach, bo jak teraz po prostu nie ogarniemy sobie mieszkania, to gdy urodzi się nasz dzidziuś, to w ogóle już utoniemy. I przy okazji tego, że wystawiliśmy nasze mieszkanie na sprzedaż, to ym, już wstępne porządki zrobiliśmy, wiecie, takie wizualne czyszczenie frontów, czyszczenie ścian i w ogóle grube porządki, więc się śmialiśmy, że jak tak często będą ludzie przychodzić oglądać nasze mieszkanie, to będziemy mieć permanentny porządek, więc w końcu moje serce i oczy będą uradowane. Ale dzisiaj właśnie chciałam się zabrać za porządki w szafach. Na zewnątrz zrobiło się już iście jesiennie, wyciągnęliśmy już yy, kurtki, czapki, płaszcze jesienne, cieplejsze buty, więc dzisiaj chciałam wymienić wszystkim garderobę, Klarci też posortować ubrania, które już są na nią za małe, e, popakować to właśnie w pudła i, i niech to rusza dalej, bo na dziewczynkę na ten moment ubrania mi się nie przydadzą, więc mam koleżankę, której te ubrania gdzieś tam posyłam dalej. Więc zapraszam Was dzisiaj na taki organizacyjny, porządkowy, jesienny vlog.
Na ten moment szafa Klary wygląda tak, panuje tu jeden wielki chaos. Stare ubrania wymieszane są z nowymi, więc fajnie jakby się dało tak zrobić, wiecie, pstryk i wszystko już jest gotowe, ale jeszcze chwila, jeszcze moment i zaraz tak będzie.
No need to fight, but it's keeping her up all through the night. No end in sight.
Zazwyczaj takie porządki, przynajmniej ja mam taki system, że zaczynam od wywalania wszystkiego z szafy, robię segregację i dopiero potem wszystko układam do szafy, bo tak to wtedy najlepiej widzę, co i jak mam, co zostaje, a co idzie do, do schowania.
Ooh, ooh. She wanders along the trail down to the river. But will she dare to set sail? The thought makes her shiver. Watching herself behind those lonely eyes. The mirror of night, I make it so hard to tell wrong from right. No end in sight. Ooh, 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 ooh. The truth will soon break, a new day's on.
Jeszcze chwilę temu ta półka i ta półka były zawalone po sam brzeg. Dosłownie tylko tyle ubrań zostało. Teraz już mam jasną i klarowną sytuację, co potrzebuję Klarci dokupić i zdecydowanie potrzebujemy długich rękawów, bo to są dosłownie pojedyncze egzemplarze, więc bluzeczki z długim rękawem na pewno się przydadzą. Wiem, że spodnie mam wystarczająco, a wydawało mi się, że jest ich mało, ale przeszły konkretną segregację. Tutaj jest ok, bo to są spódniczki. Tutaj ma sweterki, wprawdzie te są jeszcze takie zimowe. Muszę kupić jej mm, nie takie bluzy i sweterki przez głowę, tylko takie sweterki zapinane, bo w przedszkolu tam mają ciepło, więc do tego będę zakładać wtedy krótki rękaw, do tego sweterek, żeby w razie czego mogła sobie ściągnąć. Piżamki też są w wystarczającej ilości, ale patrzcie teraz.
To wszystko, <laughs> uwierzcie mi, w kamerze wygląda, że tego nie jest dużo, ale tego jest naprawdę kopa. Kopa ubrań, która po prostu idzie do oddania i do niektórych ubrań mam taki sentyment. Naprawdę, to są tak niektóre piękne rzeczy, że najchętniej bym ich nie oddawała. I płaszcze e, jakieś tam e, jesienne. I ta piękna sukienka, w której Klarcia miała zdjęcia w święta. Uff. No jednak dziewczynce ubrania mają coś, mają coś w sobie, że ciężko po prostu się z nimi rozstać, ale z tymi naprawdę już się czas pożegnać, bo ona się już kompletnie w nie nie mieści, więc bez sensu tylko sobie gracić. Niech jakaś, niech jakaś inna dziewczynka może się w nie ubierać, stroić i z nich korzystać.
It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. Ah, I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause this door won't stay open till the end.
Dwa worki ubrań i butów po Klarze. Myślę, że na ten moment dla mnie sprzątania wystarczy, czas na przerwę, idę robić po prostu sobie jakieś jedzenie, bo już nie sądziłam, że tyle mi z tym zejdzie, naprawdę. Na obiad wymyśliłam sobie dzisiaj zupę cebulową, taką rozgrzewającą. Mam nadzieję, że uda mi się w ogóle ją zapiec w piekarniku. Nie wiem, czy mam takie naczynka, w których by się udało e, zapiec właśnie na wierzchu grzanki razem z serkiem gruyère. Nieważne jak się go czyta, ale właśnie taki ser mi jest na wierzch potrzebny, więc po niego jadę. I chciałam też w końcu wykorzystać te irlandzkie steki. I dzisiaj pomyślałam, że sobie je zrobimy na obiad z frytkami i z jakąś pyszną surówką. Więc właśnie jadę po ziemniaki, coś na surówkę i będziemy gotować.
Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in when it's over.
Jedyna nadzieja na ten ser była w Kauflandzie, bo w Lidlu go nie było, chociaż czasami udawało mi się go tam dostawać, akurat był wyprzedany albo po prostu nie było dostawy, ale wygooglałam w internecie, że Taki ser o takiej nazwie też nadaje się właśnie jako zastępca tamtego sera na G. <laughs> A jak już byłam w Kauflandzie, no to też poszłam do Pepco, bo stwierdziłam, że może uda mi się kupić um, takie miseczki, w których będę mogła zapiec to w piekarniku. Jak nie, to wykorzystam te kokilki ostatnie i jakoś damy radę z takimi mniejszymi porcjami. I były fajne promocje na ubranka dziecięce, więc wzięłam Kubusiowi taki zestaw bodziaków z Warner Bros. Piżamkę niebieską w jakieś samoloty, do tego też jakieś spodnie z jesiennym wzorkiem. Więc moje dosłownie szybkie zakupy skończyły się na zakupach w Pepco. Ale już mi tak burczy w brzuchu, że po prostu już uciekam. Uciekam robić tą zupę. Jest godzina prawie piętnasta i nie pomyślałam, że wpakuję się w największe korki w mieście. Nastawiłam sobie zupę cebulową, no tam się robi w Thermomixie, a ja w tym czasie biorę się za wymianę swojej garderoby, bo nie dość, że w połowę rzeczy tak po prostu z zasady nie wchodzę z racji brzucha, <laughs> to yy, no tutaj w większości przeważa letnia garderoba, większość sukienek już totalnie mi nie będzie potrzebnych, yy, więc czeka mnie konkretna segregacja, żeby na ten moment były tutaj tylko rzeczy te, w które się mieszczę, będąc jeszcze w ciąży, w których chodzę, żebym też nie musiała szukać, bo wiecie, teraz jak staję przed szafą, to się okazuje, że połowę rzeczy z tego nie mogę właściwie założyć i są one tutaj bezużyteczne, a wydaje się, że po prostu ciuchów masa, więc teraz czas na moją garderobę. Nie wiem, czy w ogóle słyszeliście kiedyś o takim pojęciu jak syndrom wicia gniazda. Ja kiedyś to pojęcie gdzieś usłyszałam i w sumie i coś w tym faktycznie jest, że jak już się wchodzi w ten trzeci trymestr, to się zaczyna takie porządkowanie, sprzątanie, e, układanie i tak dalej. Takie, wiecie, porządki, takie przygotowanie na, na przyjście dzidziusia. Nie chcę tutaj mówić panikę, bo to nie o to chodzi. W moim wydaniu nie ma żadnej paniki. Na razie. <laughs> Na razie jest spokojnie. Mimo że nie jestem jakoś jeszcze w ogóle przygotowana, wiecie, robię sobie porządki w szafie, a dla dzidziusia jeszcze tam cała sterta ubranek leży, za które też swoją drogą się wezmę, ale nie wiem, czy zdążę jeszcze dzisiaj. Okna są już prawie umyte, firanki, <laughs> zasłony są wszędzie e, wyprane. No teraz ogarniam sobie e, garderobę, więc u mnie ten syndrom naprawdę się gdzieś pojawia. Ciągle gdzieś chodzę po domu i tylko, wiesz, wiecie, chciałabym e, sprzątać, wszędzie mieć porządeczek, wszędzie mieć elegancko. No, także mi też się ewidentnie ten syndrom udzielił. I stąd taka też mobilizacja do tego, żeby robić te porządki, bo tak jak Wam na początku wspomniałam, jak nie teraz, to kiedy? Później naprawdę się z tego nie odgrzebię. I to, że jest jesień i ogólnie to taka naturalna kolej rzeczy, że przychodzi czas na zmianę garderoby. W ogóle dajcie znać, czy Wy też tak robicie, że macie jakieś tam pudełka, em, miejsce, w którym przechowujecie ubrania, które na dany sezon po prostu są niepotrzebne. Ja tak mam, że po prostu letnie rzeczy mam o tam u góry, w takich, o tam u góry, w takich organizerach z Ikei.
Bo nie zaśmiecam sobie po prostu szafy takimi rzeczami, które aktualnie nie mogę nosić. Wolę mieć czysto, przejrzyście to, co w danej porze roku mogę założyć. Więc wiecie, jesień to jedno, ale syndrom ewidentnie.
What I've done, letting go too soon. Oh, I'd be stronger if you just step right in. 'Cause I need a start to let you in. Days pass and I'm still the same inside my head. And I can't stop thinking about what you said. Ah, I gotta tear my wall apart. And it's the only way to start to let you in. When it's over, I will see what I've
Pozbyłam się praktycznie połowy szafy. Zobaczcie, jakie tutaj są pustki. Spokojnie, o, pół szafy tutaj takich koszul, sukienek wyrzuconych. Teraz z tymi ubraniami to już będę mega konsekwentna i naprawdę zostawię tylko to, co naprawdę lubię, żeby też po prostu nie chować do szaf rzeczy, w których nie będę chodzić. Chociaż właściwie większość z tych to w lecie mi się naprawdę bardzo, bardzo przydały, więc to będzie naprawdę ciężki wybór, ale chciałabym sobie zrobić taką kompaktową szafę, niedużą, która jest kompaktowa, która jest taka, że wszystko do wszystkiego pasuje i z kilku rzeczy można stworzyć fajne zestawy, więc tutaj naprawdę potrzeba będzie mi samozaparcia do tego, żeby zrobić tutaj konkretną serię. W ogóle w trakcie porządków znalazłam dwie sukienki z metką, z Mohito, które zamówiłam z myślą o weselu. Bardzo są to ładne sukieneczki w takim liliowym kolorze. Mają falbanki przy rękawach. One są w ogóle nowiutkie, nieużywane, niezakładane. Bardzo fajne sukieneczki. Wrzucę Wam link do tych sukienek w opisie. Jeśli ktoś by był zainteresowany zakupem takiej sukienki, to, to Was zapraszam do mnie na Instagram. Na pewno się dogadamy w kwestii ceny, bo mam w rozmiarze M i w rozmiarze S. Naprawdę sukienki są śliczne. Tak ta sukieneczka wygląda na wieszaku, tak jak mówiłam, rękawek z falbanką, dekolt w kształcie V z taką zakładką. E, tutaj też są zakładki na brzuszku, rozcięcie. Ona wygląda w całości mniej więcej tak. Długość jest za kolanko. No jest naprawdę przepiękna, nowiutka, nieużywana, tak jak wspominałam, dlatego Wam tutaj pokazuję. E, jeśli ktoś chciałby i byłby zainteresowany taką sukieneczką, to koniecznie piszcie. E, dlaczego w ogóle ją mam i dlaczego jej nie zwróciłam, bo wiecie, że wybrałam na wesele inne sukienki, tą bordową i taką jeszcze jedną e, fuksjową i minął mi czas zwrotu towaru i zostałam z dwoma sukienkami, których po prostu nie będę, nie będę używać, no też mi tyle nie jest potrzebne, więc dlatego Wam też tutaj pokazuję, żeby chociaż ułamek ceny odzyskać, jeśli ktoś by był zainteresowany. A bardzo fajna jest to propozycja, nawet teraz na jesienne e, dni, e, czy jakieś tam właśnie jesienne wyjścia, jeśli ktoś ma, bo jest z takiego lekko grubszego materiału, elastyczna, no bardzo, bardzo przyjemna sukienka, no i ten kolor jest też naprawdę bardzo ładny, więc, więc dlatego Wam tutaj pokazuję. Zupa się ugotowała, zaraz ją tu jeszcze spróbujemy, zanim będę ją zapiekać w piekarniku. Dla mnie może być bardziej pieprzna, ale dobra, fajna.
Maybe I shouldn't call you or leave a message at all. So I try to be patient, 'cause nothing's
Jeszcze została jedna szafa wstydu, ale to już na kiedy indziej, bo przyszłam tutaj właściwie po to, żeby wziąć sobie taką większą torbę i zapakować nas z Klarą razem na basen. W ogóle a propos basenu, to muszę Wam powiedzieć, opowiedzieć pewną historię. Tydzień temu Klara miała mieć pierwszą e, lekcję pływania, bo zapisałam, zapisaliśmy ją właśnie na, na naukę pływania, taką grupową. I tak nas wtedy pochłonęło oglądanie mieszkania, jakieś tam rozmowy i w ogóle jakieś takie interesy, że tak powiem, że przyjechałam do domu, było za pięć piąta i ja tak o raju, lekcja. Ale już wtedy sobie odpuściłam, ale Klara się tak wtedy zajawiła, że chce iść na basen, że zapakowałam rzeczy, zapakowałam wszystko, stwierdziłam, okej, najwyżej dwadzieścia minut będziemy na tej lekcji. I czajcie, że podjechałam pod basen i zorientowałam się, że nie wzięłam ani portfela, ani telefonu, więc właściwie nie miałyśmy jak wejść na basen, bo nie miałam czym zapłacić. Więc dobrze, że była taka szyba, na której mogłyśmy sobie chociaż pooglądać, jak wygląda ta lekcja. Ona też się tak oswoiła wzrokowo z tym, co się będzie działo na tych lekcjach, że jest taka zajawiona, że od tamtego tygodnia tylko mama, kiedy ten basen, kiedy ten basen, od wczoraj tylko odlicza dni na paluszkach, e, kiedy to będzie, więc zaraz wraca z przedszkola. E, zjemy sobie i, i dzisiaj idziemy na pierwszą, właściwie to już drugą, ale dla nas pierwszą lekcję pływania. No i zobaczymy, jak to będzie, także cieszę się, że jakieś tam zajęcia ruszają. Mimo że jak jej powiedziałam tak ponad miesiąc temu, że ją zapisałam na lekcję pływania, to była bardzo oburzona, że dlaczego, że w ogóle po co umieć pływać, że po co ją zapisałam na jakieś zajęcia, a teraz jest zajawiona i mam nadzieję, że po dzisiejszych zajęciach również wróci zadowolona i chętna do tego, żeby chodzić regularnie na te lekcje. Zupka się zapieka. Uhu, wygląda to naprawdę dobrze.
Oh baby, love me like you did last night. I wanna hold you till the Morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see
Ciasteczka. Mniam, mniam.
Wiesz, czemu wzięliśmy ciasteczka?
Tak.
Zawsze jak się wychodzi z basenu, to jest się bardzo głodnym, wiesz?
Tak.
Ja jak jeździłam na basen, to zawsze miałam w plecaku jakiegoś banana albo jakieś ciasteczko. No, bo woda wyciąga całe jedzenie z brzuszka i się jest takim strasznie głodnym. Zawsze trzeba coś do brzuszka włożyć.
Wyciąga, tak się pływa, pływa, pływa. Nagle się poczuje, że, że, że wszystko będzie zjedzone i, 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 i chce się jeść.
No. A cieszysz się, że idziemy na basen?
Tak. Hej.
Dzisiaj już zdążymy, co?
Tak.
Dzisiaj mamy dobry czas, więc już zdążymy spokojnie się przebrać i być gotowym na zajęcia, tak?
Like you did last night. Night, like you did last night. Night.
A okularki chcesz na głowę?
Lucky
To będę trzymać, jakbyś chciała, dobra?
to have found someone who is just as crazy as me, or is it just
Jak na pierwszą lekcję to jestem z ciebie bardzo dumna. Piąteczka. O! O! Ktoś się chyba zmęczył, że ma taką słabą piątkę.
Ja.
No, męczące to było? Tak, no pływanie jest męczące. Ale i tak fajnie, że byłyśmy, i tak fajnie, że się odważyłaś.
Na co?
Że pochlapałyśmy się trochę w wodzie. Ja wprawdzie nic nie popływałam, cały czas gdzieś tam byłam y, obok Klary. Właściwie to zaraz przy. No ale cóż, czasami tak jest. Nawet sama pani powiedziała, że po prostu rodzice trochę źle zapisali swoje dzieci, bo to jest grupa początkująca, która nie potrafi pływać. A tam właściwie wszystkie dzieci potrafią pływać, nurkować, zanurzają się bez problemu, pływają właściwie prawie że same bez desek, więc ym, ciężko po prostu dorównać takim dzieciom i to tak w sumie nie powinno być. Więc nie wiem, czy ta pani przeniesie po prostu te dzieci do innej grupy, czy po prostu my będziemy musieć nadganiać, o ile w ogóle się uda. A tymczasem szukam telefonu, bo chciałam zadzwonić do Karola. Gdzie jest telefon? No to nic, to jedziemy. To w takim razie obierz ziemniaki, my będziemy za dziesięć minut.
Super, do zobaczenia.
No, papa.
Um, mama.
Cześć!
Mama jest, tak. Ej, ej, mama. Mama jest, tak.
Tak.
Klarka też jest, tak. O, jakie ty masz czyste spodnie. Wiesz co, pomyślałam sobie, że może mm, do tego steka z frytkami lepszy będzie taki miks sałat z sosem vinaigrette niż ten coleslaw.
Może być.
Nie? Takie coś lekkiego.
Byleby, byleby już coś jeść, bo cały dzień nic nie jedliśmy.
Nie no, ja... Jedliśmy zupę przecież, nie mów, że cały dzień nic nie jedliśmy.
No daj spokój, ja to umieram z głodu, ale stwierdziłem, że nie tutaj.
Ale Ta zupa cebulowa z tymi grzankami i z tym serem zapiekana w piekarniku Mistrzostwo Świata. No naprawdę rewelacja.
No. To prawda.
Chyba nie wiem, najlepsza jaką do tej pory jadłam cebulową, mimo że robiłam ją trzeci raz, ale pierwszy raz zrobiłam wszystko tak, jak było w przepisie.
Tara.
Z, łącznie z tym zapiekaniem w piekarniku.
Ale już kiedyś robiliśmy chyba bez zapiekania, tak?
Ale bez zapiekania, a to zapiekanie naprawdę robi robotę.
No jest takie gorące, że się nie da jeść.
Jakie fryteczki, mm.
Proszę.
Wow. Piękne. Normalnie jak od maszynki. Pamiętasz, jak ym, przyszedłeś do mnie z dziesięć lat temu i chcieliśmy zrobić frytki i przyniosłeś taką maszynkę do robienia frytek, a ja cię wyśmiałam.
No.
Pamiętasz to? Miałeś taką, takie popychadło do robienia frytek.
Pamiętam. No i czemu nie wyśmiała?
No bo ja zawsze tak nożem sobie ciachałam. A tutaj przyszedł gościu <laughs> profesjonalnie z maszynką.
To jest tak maszynka za dwie dychy, ja nie wiem.
Ale dawała radę.
To było profesjonalnie, to nie wiem.
Taka zielona, żółta, pamiętam jak dziś.
No fajnie. Pamiętam.
Yeah, it's too soon to mention how I've begun to feel that I
Dobra, jedziemy z tymi stekami. Wiem, że są dwie szkoły robienia steków. Jedna zakłada, że nie doprawiamy nic, a druga zakłada, że doprawiamy niewielką ilością soli, pieprzu i oleju. Dobra, rozgrzewamy patelnię grillową i robimy tą zadymę.
Siemanko, witajcie w mojej kuchni.
Dajcie w mojej kuchni, Karol Okrasa by was wita. <laughs>
Karol by się zgadzał.
Hehe, taki stek jest? Bo, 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 bo. Bo, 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 bo. Idą sztuki mięsa.
Dago.
Super.
O tak.
love me like you did last night.
Dobra.
I wanna hold you till the morning comes. Oh baby, love me like you did, love me like you did. Oh baby, kiss me till I see the light, like you did last night. Night, like you did last night. Night. Come back to my place, we can dance the night away. My heart is screaming out for you.
Pranie nastawione, herbatka jest dzisiaj, wjeżdża Melisa troszkę na uspokojenie dzisiejszego szalonego dnia, bo powiem wam, ostro pojechałam. I oczywiście w ramach relaksu wjeżdża teraz serial i w ogóle dla fanów Lupin.
No to wszedł nowy sezon, ale to oglądam z Karolem. Znaczy oglądam, ostatnio zaczęliśmy dosłownie dziesięć minut i mamy teraz tyle tematów do obgadania, że właściwie to zastopowaliśmy film i, i obgadywaliśmy to, co ważne, ale dzisiaj mam wieczór z herbatką i z serialem, więc włączam swój babski serial. A jeszcze zanim uruchomię sobie serial, chciałam podziękować Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że taki film porządkowy, jesienny Wam się podobał, także miłego wieczoru, trzymajcie się, buziaki, pa pa!